Siema, zostawcie, siema, z tej strony Kuba i zanim to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Sorry za wycinki w tle, ale no wiecie, wycinki gór. Rysiek, patrzcie, kotek. Hej, hej, au. Nie bój się. No, ja tu pracuję jak w terrarium dla innego. No, to jest Rysiek. Już wracam. No, więc jak będę na stanowisku, to wam powiem. No, ja już jestem. Wcześniej robiliśmy dla niego terrarium. Mogę wam go pokazać. Patrzcie, tu jest. Tu jest to. Samczyk. Teraz dla samiczki robimy terrarium. Tu se, poprzedni właściciel tego nie żyje niestety. Ale cóż. Kiedyś tam się musiało stać. No. Biorę sobie taki kamień. Wrzucę go tu na przykład.
Dobra. Mam nadzieję, że mi się uda.
Wow, ale fajna nora się stworzyła. Teraz sobie to dam.
No jaja sobie jakieś robicie, tak?
No, więc ja przyjdę z samiczką. Prawie przez przypadek włączyłem nagrywanie. Przestań się drzeć. No, ja już...
Nie chcę!
To jest ta samiczka. Patrzcie, patrzcie. Dobra. Patrzcie, o tu jest. I będzie, dla niej jest terrarium. Niedawno liniała. No. Więc ja już będę jeszcze, wiecie co robił. Jezu, ta samiczka jest szybsza od samców. O Boże. No, będę ją przekładał.
Jak u youtuberów to tak łatwiutko szło? A u mnie to idzie tak ciężko.
Już jest. Samiczka już jest w terrarium.
Kurde, dam sobie radę.
Czekajcie, jest o tu gdzieś na kamieniu. Mam nadzieję, że ją widać.
Nie dam sobie rady, na pewno.
Nie, nie widać. Ale jest. No. Przyjdę po trzeciego samczyka, ale my już aranżować terrarium nie będziemy, bo on ma już zaaranżowane. Więc jak ja przyjdę, to zobaczycie, jak go przekładam.
To zabrać.
No. Ja już... Tu jest ten samczyk. On jest trochę mniejszy od tego. No.
Nie wierzę, po prostu. Już mi tak dobrze szło!
Ja już idę wyciągnąć dla niego terrarium.
Już prawie dobrze.
Zaraz będę. No, ja już jego terrarium wziąłem. Tu jest. W tym były poprzednio dwa pająki. Jedna samiczka, która nie żyje i druga samiczka, która nie żyje. No. Mam nadzieję, że on też nie umrze, bo to jest pudełko śmierci. Już dwa pająki w tym zginęły. Tylko ja się boję, żeby on mi nie uciekł, bo wiecie, to jest samiec, a samce są większe, szybsze i agresywniejsze. O Boże! Wyobraźcie sobie taki scenariusz, że jak ja go otwieram, to on mi spiernicza.
O.
O Boże, rozwaliłem już do końca to pudełko.
Nie. Mam tak mniej HP. Ja jestem takim nubem. Ja jestem takim nubem, że wszystko. Dobra, ominąłem tego pieseła jakoś.
Dobra, to teraz jest dobrze. Dobry scena, na dobrej drodze to jest.
Nie. Nie. Prawie, prawie dednąłem.
Szkoda, że nie mam pęseta.
Już myślałem, że dednę. O. O.
To wszystko muszę...
Szybko! Póki go nie ma. Teraz to. Teraz tu. Szybko. Szybko, nie, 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 nie. Tym razem nie. Tym razem nie. Nie, tym razem.
Będziemy się widzieć, jak go przełożę.
Chociaż ja powinienem do kolejnego etapu dojść.
Już jestem, samczyk sobie w tym lata, patrzcie.
Powinienem.
Widać go? Widać.
Ja do kolejnego etapu powinienem dojść.
No. Ja już... Mi się wydaje, że ten jest większy od tego.
Tak.
Tak, ten jest większy. No. To już...
Muszę zwracać uwagę na każdy portal.
O Boże, patrzcie. Patrzcie, ile pajęczyny sobie tu skubany zrobiłem.
Dobra, w tych portalach sobie jakieś światełka.
No i dobra, to elo.